Cześć, ja jestem Marcin Kryński, a tematem dzisiejszego dnia będzie warunkowanie e, urządzenia do warunkowania. Hmm. Conditioning, e, classic conditioning. E, będzie nieco zarysu o Pavlowie, o jego, jego pracy. E, dlaczego? Ponieważ e, zrozumienie tego zagadnienia, e, a pozwolę Ci również poczuć, jak to działa faktycznie na, na Tobie samym, e, może mieć ważny wpływ na Twoje życie, może mieć ważny wpływ na, na to, w jaki sposób zaczniesz pracować e, z sobą samym, e, nie z nikim innym. Naturalnie e, ta technika, te techniki, e, całe spektrum e, technik warunkowania może być e, z powodzeniem wykorzystywane do tego, aby e, zacząć panować e, nie tylko nad sobą, ale również nad e, innymi osobami. E, natomiast meritum zaczyna się od Ciebie i gorąco zachęcam Cię do tego, żeby mm, popróbować na samym sobie. W pierwszej kolejności hmm, zajmie to około trzydziestu sekund, a rozejrzyj się dookoła siebie, zobacz, czy siedzisz, czy stoisz w komfortowej pozycji, jeżeli, jeżeli w tej chwili się przechadzasz. Zatrzymaj się na sekundę i wykonamy ćwiczenie, które zajmie około trzydziestu sekund, a które wyjaśni Ci całe sedno warunkowania. Ok, więc zamknij oczy i kiedy zamknąłeś już oczy, weź jeden głęboki wdech. Jeden wystarczy. Postaraj się odprężyć na sekundę, bo oczami twojej wyobraźni wybierzemy się do twojej lodówki. Wybierzemy się do twojej lodówki i chcę, żebyś oczami swojej wyobraźni zobaczył swoją lodówkę, zobaczył, jak to jest, kiedy wiesz, jak to jest, kiedy otwierasz lodówkę, zaglądasz do środka i wpada ci do głowy pomysł, że dzisiaj masz ochotę na cytrynę. Dzisiaj masz ochotę na cytrynę. Nie wiem, może bardziej wolałbyś limonkę, a, czy cytrynę. Nie wiem, którą bardziej, ale wiesz, że dzisiaj masz ochotę na ten plasterek cytryny. Więc sięgasz do lodówki, wyciągasz cytryny albo też limonki i co? Kładziesz je na desce do krojenia. Mm. Pocierasz rękę o, o tą cytrynę, podnosisz dłoń do góry a, i czujesz ten wspaniały cytrusowy zapach. Wiesz, co się stanie za chwilę. Wiesz, że za chwilę skosztujesz właśnie tej, e, tej cytryny. Nie użyjemy cukru. Mm, więc kroisz e, tego cytrusa na plastereczki i w pewnej chwili, w chwili, w której czujesz się najbardziej komfortowo, wkładasz ten soczysty owoc do ust i czekasz na tą reakcję, która zawsze następuje, kiedy ten cierpki sok zaczyna rozlewać się, a wewnątrz ust, nieco szczypie w język, a Doskonale wiesz, jak to jest. Może twoja mina będzie lekko skrzywiona. Tak to właśnie wygląda, kiedy, kiedy próbujesz owocu, który jest wirtualnym owocem, a twoje usta i to wszystko, co czujesz wewnątrz swojej buzi, a to czysta fikcja. Natomiast to, co na pewno poczułeś w mniejszym lub większym stopniu, to poczułeś sensację w ustach, tak? Poczułeś napływ śliny. Masz, masz jej więcej w tej chwili niż miało to miejsce przed rozpoczęciem tego doświadczenia. Śmiało otwórz oczy. To już po eksperymencie. Cały eksperyment, doświadczenie pokazuje, że jestem w stanie wywołać u ciebie, czy, czy ty jesteś również w stanie, bo tu nie chodzi o uzurpowanie sobie czegokolwiek, ale wywołać u, w twoim organizmie reakcję fizjologiczną polegającą na, no możemy powiedzieć, ślinieniu się, tak? Na wydzieleniu większej, e, większej ilości pepsyn, pepsynogenu, czyli p, w ustach mamy trypsynę, pepsynę, to będzie pepsynogen, pep, tak, pep, w pewnym sensie tak. Możemy doprowadzić do tego, że twój układ endokrynogenny, który, na którym formalnie nie mamy kontroli, za pomocą obrazu, za pomocą mojej sugestii, tak, jesteś w stanie poczuć tą ślinę, czyli water, watering mo- w każdym razie jesteś w stanie poczuć tą sensację u siebie w ustach. Jak to się stało? Przecież żadnego fizycznego, rzeczywistego obiektu nie umieściliśmy w twoich ustach. To była czysta wyobraźnia. I to jest właśnie sedno generalnie kondycjonowania. My u ludzi możemy użyć pewnego rodzaju przedmiotu jako wytrychu do naszej podświadomości, żeby wywołać jakąś reakcję fizjologiczną. Cytryny czy limonka jest, jest bardzo plastycznym, jest fajnym obiektem, ponieważ jesteś w stanie poczuć to sam u siebie. Czyli ten stan jesteśmy w stanie indukować bardzo szybko, wywołać go jesteśmy w stanie bardzo szybko. Nie chcę podawać całej masy innych przykładów na to, jak można inaczej to zrobić, bo nie o to chodzi. Chodzi o to, że generalnie, że udało nam się indukować stan w twoim umyśle, w moim również de facto, bo ja poczułem dokładnie to samo, stan, którego, który nie został wywołany przez fizyczny obiekt. To zostało wywołane przez wyimaginowany obraz cytryny. Cytryny, którą spróbowałeś i która ci smakowała, tak? Ten cierpki smak spowodował reakcję fizjologiczną twojego organizmu.
Więc de facto twój organizm zareagował na urojony obiekt, obiekt, który nie istnieje, na fantom, na wyobrażenie obiektu i zareagował tak, jakby reagował na prawdziwy obiekt. Dlaczego to jest ważne? <laughs> Jest to oczywiście bardzo użyteczny stan, kiedy zaczniesz rozumieć, jak wyobraźnia, jak nasza wyobraźnia może być wykorzystywana do naszych własnych, prywatnych celów, albo bardzo wręcz nikczemnych celów. To zależy tylko, tylko od nas i od naszego nastawienia. Natomiast na przykładzie cytryny i użycia stymulacji, tak? Stymulacji nierzeczywistym obiektem wywołaliśmy reakcję fizjologiczną twojego organizmu. A teraz wróćmy się do przeszłości. Pavlow, lata tysiąc dziewięćset, chyba tysiąc dziewięćset sześć. Rosyjski naukowiec wpada na pomysł, żeby karmić swoje zwierzaki, zwierzaki no, jakimś tam smacznym pożywieniem, ale przed rozpoczęciem procedury karmienia za każdym razem dołącza stimul, dołącza stymulator, nie wiem, w postaci czy to syreny na przykład, raptownego, gwałtownego dźwięku, czy też za pomocą jakiegoś innego światła, tak, pulsującego w określony sposób. Także zwierzak, piesek w tym wypadku, bo to psy Pawłowa, wpadają na genialny pomysł, że no, skoro za każdym razem, zanim pojawia się jedzenie, ja dostaję syrenę, słyszę wiu, wiu, no to buduję asocjację, buduję asocjację, że zaraz będzie jedzenie. Więc te pieski, te pieski zaczęły się ślicznie ślinić, e, wtedy też, kiedy nie dostawały jedzonka, a usłyszały tylko syrenkę. E, to jest właśnie to całe warunkowanie i to jest all the story about, tak? Brzmi banalnie, brzmi prosto, e, ale zrozumienie tego zjawiska e, i e, umiejętność zaimplementowania tego zjawiska e, do naszych własnych celów przynosi, e, czy też przyniesie ci raczej ogromne korzyści, jeżeli będziesz wiedział, jak to zrobić. W tym materiale raczej szczegółowo nie będę omawiał tego, w jaki sposób można zaprząc do własnych celów to zjawisko, bo to jest temat bardzo szeroki, bardzo wielowątkowy. Ale chcę z Tobą bardziej porozmawiać na temat uzależnień, na temat warunkowania, na temat właśnie na temat pewnego rodzaju warunkowania, które umożliwi nam później wyeliminowanie niepożądanego, niepożądanego zachowania, tak? Czyli w tym wypadku, bez względu na to generalnie jakie, jakiego rodzaju to jest zachowanie, czy to jest uzależnienie fizjologiczne, czy behawioralne, czy jakie, jakiekolwiek inne, kondycjonowanie, czyli conditioning, warunkowanie może nam znacznie pomóc, znacznie wspomóc nas w tej nierównej walce, w pewnym sensie możemy powiedzieć, że nierównej walce, ale do czego to wszystkiego może nam posłużyć? No właśnie sama idea warunkowania w optymalny sposób wykorzystana może pomóc nam wyeliminować właśnie nawyki, łącznie z negatywnym myśleniem, e, e, <laughs> łącznie. Okej, więc tak. E, część z Was słyszała o takiej fajnej idei, że zakładacie sobie gumeczkę na łapkę, tak? I za każdym razem, kiedy robicie coś złego, no to, to tą gumeczkę naciskacie i jest bzdęk, au! Boli, au! I natychmiast pojawia się ból, tak? Czyli nasz organizm zaczyna w sposób właśnie skoordynowany rozumieć, że pewnego rodzaju zachowanie to jest złe zachowanie, tak? Czy styl myślenia, który sobie aplikujemy, to jest zły styl myślenia. I w ten sposób jesteśmy w stanie kondycjonować, jesteśmy w stanie wpływać sami na siebie po to, aby, aby takie, takie zachowanie wyeliminować. Ja, ja dzisiaj nie chcę niczego wam reklamować, ja chcę wam pokazać urządzenie, które zaintrygowało mnie, bo w pierwszej kolejności no, muszę sam powiedzieć, że naturalnie mm, przez całe życie miałem sporo, sporo mm, pewnego rodzaju, mm, może nie tyle uzależnień, bo to nie uzależnienia, ale a, uświadomiłem sobie, że pewnego rodzaju nawyki e, przeszkadzają mi. Chciałbym je wyeliminować, a właściwie sam Patrick Duhigg mówi, że nie możemy ich wyeliminować, lepiej je jest e, zastąpić, ponieważ no, nasz umysł nie znosi tego stanu a spokoju i relaksu, <laughs> raczej musi mieć coś do zajęcia. Sprzęt, który w tej chwili towarzyszy mi jakieś trzy lata, okay. Nazywa się to Pavlok. Jest to urządzenie do warunkowania instrumentalnego. Ciężko mi nagrywać, nagrywać ten materiał, ponieważ jest to kamera z przodu. Chcę wam pokazać, jak to wygląda, jak to działa. Jest to taka opaska. Okay. Jest to taka klasyczna, śmieszna, śmieszna opaska. Co to robi? To coś po naciśnięciu przycisku, ok, to coś po, naci- <laughs> po naciśnięciu przycisku razi prądem, czyli jak naciśniesz ten przycisk, To się zapala na żółto, a później na czerwono. Na czerwono to znaczy, że uderza prądem. Do czego to de facto służy i do czego mi służyło? Do wyeliminowania całej masy nawyków. Natomiast jest to metoda dosyć, dosyć brutalna, tak? Bo e, <laughs> za każdym razem takie wciśnięcie kończy się porażeniem prądem, e, rzeczywistym porażeniem prądem, prądem elektrycznym, e, nie jakimś tam innym, tylko prawdziwym prądem. E, dlatego być może to nie jest metoda właściwa dla każdego, ale e, sam takie urządzenie chciałem, chciałem stworzyć na bazach, na bazie właśnie prac, prac, które udało mi się przeczytać, tak? Pra, prac Pawlowa oraz innych naukowców, którzy, którzy zaczęli zgłębiać temat warunkowania. Chciałem mieć urządzenie, które, które posłuży mi w sposób taki mocno negatywny, w impu- posłuży jako taki impuls do, do zerwania z nawykiem, do zbudowania nowego nawyku. Udało się. Udało się z bardzo wieloma nawykami. W tej chwili W tej chwili śmiało mogę powiedzieć, że poza typowo fizjologicznymi nawykami i kofeiną, którą właśnie w tej chwili piję, niewiele, te, niewiele z tych nawyków zostało. W każdym razie mm, wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach bardzo, bardzo niewiele uczymy się o, o psychologii. Bardzo niewiele rozumiemy z tego, w jaki sposób nawet proste, stosunkowo bardzo proste działania mogą przybliżyć nas do realizacji celu, jak mocno mogą na nas wpłynąć. I stąd też pomysł, pomysł na tego rodzaju materiał. W pierwszej kolejności chciałem wam też powiedzieć, że może nie w pierwszej kolejności, bo jest sporo, sporo tematów, którymi, którymi chciałbym się podzielić. Ten temat kondycjonowania, warunkowania jest dla mnie tematem niezwykle istotnym, a jest przede wszystkim istotnym dlatego, że cała praca, na której się w tej chwili skupiam, to, to praca, która ma zmaksymalizować efekt kondycjonowania, tak? Czyli ma doprowadzić do tego, że to nasz umysł pokaże swoją pełną moc, pełne spektrum możliwości, a nie substancje psychoaktywne jak na przykład kofeina. Hmm. <laughs> Brzmi to może, może w tej chwili nieco, nieco karkołomnie, ale tak, ale temat, temat, nad którym pracuję, to, to typowe leki oparte, oparte na efekcie placebo.
gdzie indukcja stanu, który, który ma nam, ma nam towarzyszyć, ma być w nas wywołany, będzie, będzie polegała na warunkowaniu, na warunkowaniu, na klasycznym warunkowaniu, ale też na warunkowaniu typowo e, instrumentalnym. Ha, that's it na, na dzisiaj chyba. E, jest po polsku, miało być wyłącznie po angielsku, e, ale, ale jest po polsku, ponieważ generalnie chciałem Wam życzyć samych sukcesów i eksploracji. Eksplorujcie temat e, uzależnień. Jeżeli sobie e, zdacie sprawę z tego, że coś Wam przeszkadza, coś was uwiera, to jest fajny motyw, fajny, fajny temat, żeby nad tym popracować i żeby wyeliminować ten, ten nawyk. Właściwie nie wyeliminować, tylko zamienić go czymś innym, jakimś bardziej konstruktywnym działaniem. I tego Wam z całego serca życzę. Wszystkiego najlepszego. trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Stelford, hej!